Dobry wieczór, sto osiemdziesiąt stopni, sto osiemdziesiąt filmików, trzynaście minut codziennie. A dzisiaj wracamy do takich podstaw, do samego początku, więc wyobraźmy sobie, że jesteśmy mistrzem i e, przygotowujemy się do pierwszej sesji. Mamy już drużynę, oni mają swoje postacie, wszyscy wybrali już rasy i klasy. My mamy ogólny pomysł na to, co będzie później, ale musimy jakoś zacząć. Musimy wymyśleć, co się dzieje z tymi wszystkimi postaciami i jak to się stało, że są razem, i jak to się stało, że razem gdzieś podążają i coś się dzieje. Więc jak zacząć? Standardowy, oczywiście najbardziej standardowy początek wszystkich, wszystkich przygód to spotykacie się w tawernie. Więc czemu nie? Już mówiłem kiedyś, żeby nie bać się kliszy i banału. Pewnie nawet spotkanie, przypadkowe spotkanie w tawernie może się okazać czymś, co może być na tyle ciekawe, bo w tej tawernie może się coś wydarzyć, co sprawi, że ta grupa totalnych obcych, totalnie obcych sobie ludzi nagle stanie się drużyną. Nagle okaże się, że ich cele, ich motywacje gdzieś tam spotykają się, są wspólne i warto przemierzać ten niebezpieczny świat w towarzystwie, aniżeli samemu. Pewnie, więc tawerna jak najbardziej. Super. Ale rozumiem, że to, jeżeli ktoś nie chce być posądzony o, o sztampowy taki, taką to, no, sztampowe podejście i totalną kliszę, jeżeli chodzi o fabułę i sam początek gry, to będzie chciał wymyślić coś innego. Więc jeżeli ktoś chce być bardzo oryginalny, to niech, u, niech raczej unika drugiego pomysłu na zaczęcie, zaczęcie fabuły, czyli więzienia. Czyli wszyscy poznają się w więzieniu, są w celach obok siebie i, i w ten sposób, więc pierwszym zadaniem może być albo wydostanie się z więzienia, albo rozmowa z współwięźniami i zapoznanie się żeby dowiedzieć się czegoś o sobie, co jest dobrym pomysłem właśnie dlatego, że jeżeli wszyscy są więźniami, po pierwsze, nikt nie ma przy sobie broni, wszyscy są zdani tylko na, na, na siebie, muszą jako więźniowie nauczyć się sobie ufać nawzajem, muszą się właśnie poznać bardziej organicznie, więc to jest całkiem dobry pomysł, ale też ograny. Z racji braku czasu najczęściej, najczęściej dla mnie początkiem sesji jest to, że po prostu jesteście już grupą najemników, macie zadanie i zmierzacie do wykonania tego zadania. Jest to najprostsze i, i załatwia wiele problemów. Zakładam, że wszyscy się znają, jeżeli nie znają się dogłębnie, jeżeli nie znają się bardzo, to znają się chociaż z widzenia, więc to już też kolejna rzecz, która jest rozwiązana. Oczywiście. Ale są też zupełnie nieortodoksyjne, niestandardowe sposoby na podejście do tematu. Jako gracz grałem jak na razie jedną sesję z takiego, z takiej przygody, w której postacie budzą się wszystkie, a żadna z nich totalnie nie ma pojęcia, kim jest. Wszyscy mają mm, amnezję i w trakcie gry za każdym krokiem dowiadujemy się czegoś więcej sami o sobie. Dowiadujemy się o swoim wyglądzie jakby bardziej z, z ust innych ludzi. Dowiadujemy się dosyć właśnie organicznie o tym, jak to, jak to wszystko wygląda. To jest bardzo interesujące, ale znowu wymaga trochę, trochę wysiłku ze strony D M-a, żeby, żeby to wszystko dopracować i żeby każdy czuł się, każdy czuł się dobrze, dowiadując się o swoich umiejętnościach, o swoich, o swojej historii w ten sposób, żeby mniej więcej to rozłożyć równomiernie po całej drużynie i żeby ktoś nie czuł się odsunięty jakby na dalszy plan tylko dlatego, że, że akurat dzieje się coś innego. Takich, takich rzeczy jest, jest sporo. Słyszałem też kiedyś o, o, o takiej sytuacji, gdzie, gdzie od, od razu gracze dostają wygenerowane przez mistrza postacie i nie wiedzą, jaką grają rasą, jaką klasą i z kontekstu tego, co się dzieje, muszą wnioskować właśnie, kim są, jacy są i tak dalej, i tak dalej. Co też jest fajne, też jest oryginalnym podejściem, oryginalnym pomysłem. No ale znowu, to cały ciężar tego, co się dzieje, e, przerzuca na D M-a. Kiedy w, podczas tych pozostałych e, e, początków, e, kiedy gracze się poznają i ustalają swoje zadania, swoje motywacje, kiedy poznają się i, i to jest punkt wyjścia, to raczej właśnie ciężar jest położony na graczach, którzy muszą wchodzić ze sobą w interakcję i muszą się sami poznać, sami muszą zabrać głos i jakby to oni są tym, tym czynnikiem aktywnym, tym, to oni są tym katalizatorem tak naprawdę wydarzeń i tego, czy jak szybko staną się drużyną. Bo właśnie ten proces stawania się drużyną jest najtrudniejszy. Dlatego moim właśnie rozwiązaniem jest to, że, że jesteście już drużyną, trochę się znacie, ale macie wspólne zadanie i macie coś, macie jakieś zadanie do wykonania, jakieś zlecenie i trochę o tym zleceniu wiecie. W tym momencie załatwia nam to wszystko, nie muszę już zastanawiać się, dlaczego oni są razem, czy chcą być razem. Po prostu są współpracownikami pracującymi razem dla pieniędzy i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście potem to, co się stało, to, co się, to, co się dzieje z tą drużyną później, to jest zupełnie inna sytuacja i najczęściej ta drużyna zaczyna wyglądać zupełnie inaczej. Te motywacje i relacje między członkami drużyny wyglądają zupełnie inaczej i przestają być takie bezosobowe i skoncentrowane tylko na wykonaniu zadania i, i to się rozwija. E, oczywiście bardzo dobrze, że tak się dzieje. Natomiast e, to chyba dlatego, że właśnie ten początek już załatwiał wszystko. Załatwiał takie e, właśnie jakieś przedstawianie się sobie, analizę, czy aby na pewno jest nam po drodze ze sobą, a może nie, a może tylko mi się wydaje, a może jakiś podstęp i tak dalej, i tak dalej. No nie, na to po prostu nie było czasu i zostali gracze i ich postacie wrzucone od razu w, w zadanie, nad którym musieli się potrudzić. A jeżeli jest zadanie, jeżeli jest wymagające, no to od razu, od razu wymusza trochę współdziałanie i wymusza porozumienie i interakcję w ramach drużyny. Więc to jest moim zdaniem dobry pomysł, żeby zacząć od razu od zadania, żeby zacząć od razu od tego, co jest tak naprawdę kwintesencją tej przygody. Tym bardziej, jeżeli ma być to coś mniejszego, jeżeli ma być to na przykład one shot, to to już w ogóle nie widzę sensu zbyt dużego zbyt dużego przekła- zbyt dużego oddawania władzy nad sesją w ręce graczy, czyli totalnie pozostawiania im wolności, jeżeli chodzi o, o interakcję i jej stopień, czyli, czyli na przykład jeżeli jest to, jeżeli jest to one shot, to z racji tego, że jesteśmy ograniczeni, ograniczeni czasem, wrzucanie ludzi do więzienia i oczekiwanie, że porozmawiają ze sobą i ustalą coś więcej, może się okazać totalnie no, próżnym, <laughs> próżnym oczekiwaniem, dlatego że gracze nie do końca mogą chcieć tego, nie do końca mogą wiedzieć, jak to zrobić. Tym bardziej, jeżeli są nowymi graczami, to yy, też spotkałem się z takim, z takim podejściem, że, yy, że nowi gracze nie czują tego, że mogą wchodzić w interakcję z innymi graczami, tylko patrzą na mistrza i czekają, aż on coś opowie, aż on, aż on coś opowie, że coś się właśnie wydarzyło, że sytuacja się jakaś zmieniła, czyli absolutnie nie pytają się innych, innych postaci, ich postać w ogóle nie pyta się innych postaci, ej, co się dzieje, skąd tu jesteście, co się dzieje, może mamy coś wspólnego albo coś w tym guście. Nie, to się może nie wydarzyć, dlatego, e, dlatego jeszcze raz, e, tym bardziej przy one-shotach i tym bardziej przy nowych graczach, jasno postawiona sytuacja, e, jesteście najemnikami, jesteście grupą, e, która się zna i idziecie e, wykonać zadanie, którego, e, którego podjęliście się wykonać, idziecie spotkać się ze zleceniodawcą, żeby dogadać szczegóły.
No cóż, to jest moja rada dla wszystkich mistrzów, który, którzy, którzy nie wiedzą, jak zacząć. Na pewno jest to, jest to łatwiejsze. Ach, gdybym ja mógł takie, <laughs> takie rady słyszeć wcześniej. Dlatego, że też jak zacząłem prowadzić kampanię, miałem z tym trochę problem. Jak wszystkich zagonić do jednego miejsca, jak im pokazać, że tak naprawdę ich cele są wspólne. I zajęło mi to w sumie trzy sesje, żeby ich wszystkich razem do jednego miejsca w jednych okolicznościach zagonić razem, puścić ich na wykonanie pierwszego zadania i potem już jakoś to poszło. No ale nie wiedziałem, jak to zrobić w taki sposób, żeby, żeby było to naturalnie, organicznie, żeby, żeby gracze czuli się faktycznie drużyną. Więc miałem z tym problem. Teraz już wiem, że tak, tak bym nie zrobił. Mój pomysł z najemnikami i z zadaniem, które jest jasno określone, okazuje się być rozwiązaniem wielu właśnie takich, takich wątpliwości. I na pewno będę to kontynuował i wszystkich nowych graczy i wszystkie nowe postacie w moich nowych przygodach zapewne tak będą zaczynać. Chyba że pokuszę się o właśnie takie, takie różne awangardowe zagrania w stylu właśnie amnezji i, i pierwszym, największym zadaniem jest po prostu analiza tego, co tu się wyrabia w tym świecie, co to za świat, kim ja jestem, kim wy jesteście i o co chodzi. To bardzo ciekawy, e, bardzo ciekawy koncept. E, natomiast e, trzeba chcieć <laughs> przygotować taki cały koncept, a tego może być sporo. No nic, e, dziękuję bardzo. E, do widzenia, do jutra, dobranoc.